Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Witam w kolejnym odcinku Przeczytany z biblioteki. Tym razem będzie to komiks, który wypożyczyłem w Bibliotece Głównej Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego. A mianowicie Węgiel Krzem, C S I można powiedzieć. Komiks ten wydany został w Polsce przez Timof Comics. Jest to autorstwo Mathieu Bablet. Mam nadzieję, że prawidłowo wymawiam tego francuskiego twórcę. I cóż można powiedzieć? To jest science fiction pełną gębą. Pełną, pełną gębą, które odpowiada, albo inaczej, stara się odpowiedzieć na wiele pytań, które literatura science fiction i ogólnie twórcy science fiction, fantastyki naukowej stawiali od wielu, wielu lat. Czyli co nas czeka w przyszłości? Czy możliwe jest stworzenie sztucznej inteligencji? Jak będą się zmieniać społeczeństwa? Jak będzie reagować ta sztuczna inteligencja, inteligencja, jeśli już powstanie? Czy stanowić będzie dla nas zagrożenie? Czy my będziemy chcieli z niej skorzystać? Czy będziemy chcieli się pozbyć jej? Można powiedzieć, że takie pytania, tego typu nurt, nurtujące zagadki, zagwozdki, przemyślenia pojawiają się w tym komiksie. Bo cóż my tu intrygującego mamy? Mianowicie mamy sytuację taką, że zostają stworzone pierwsze androidy ze sztuczną inteligencją. Krzem oraz węgiel. Węgiel, węgiel i krzem. I one, jak się w cudzysłowie budzą do życia, zaczynają odczuwać, oddziaływać, zaczynają obserwować. Rok pierwszy i tak przez wiele, wiele lat. Na początku mają pewnego rodzaju ograniczenia, z czasem się zmieniają. Upływ czasu dla nich jest inny, bo technologia się zmienia, dla ludzi wokół też jest inny. I cały czas można powiedzieć, cały czas zastanawiamy się, czy one czują, jak w ogóle mają działać, czy mogą działać samodzielnie, czy mogą być samodzielnie. W pe-, w pewnym momencie jest taka sytuacja, wiem, że to jest spoiler, ale spoiler z samego początku komiksu, chcę go świadomie podkreślić, więc jeżeli was to nie interesuje, no to przewincie kawałek. W każdym razie chodzi o to, że w pewnym momencie ta nasza główna dwójka bohaterów, Węgiel i Krzem, wychodzą z ośrodka, w którym zostali stworzeni, na powietrze, tak nazwijmy to ogólnie. I w pewnym momencie próbują się uwolnić. No i nie udaje im się do końca, to znaczy zostają rozdzieleni. Jedno, jeden z nich się uwalnia, drugi się nie udaje mu się uwolnić. Dlaczego? To wam już nie powiem, bo to warto przeczytać. Naprawdę warto przeczytać, bo jest bardzo ciekawie podkreślone, dlaczego, dlaczego nie udało się uwolnić jednemu z tych androidów, z tych robotów, sztucznych inteligencji, ogólnie rzecz biorąc.
Więc zostają rozdzieleni i ich spojrzenie, nazwijmy to ogólnie na świat, się zmienia. Mamy inne perspektywy. Jeden jest cały czas w ośrodku, drugi jest na zewnątrz, w świecie zewnętrznym. Czas płynie. Czas płynie. Zaczynaliśmy, o to jest fajnie pokazane, rok pierwszy. To było fajnie pokazane. Rok pierwszy. Rok sto osiemdziesiąty trzeci. Mnóstwo czasu mija. Świat się zmienia, ewoluuje. Przyzwyczajenia ludzkie się zmieniają, nie zmieniają. Androidy są, zmieniają się, też ewoluują. I to wszystko jest tu bardzo ciekawie opisywane. Jest kilka naprawdę momentów chwytających za serce i takich smutno ludzkich, bym powiedział. Jest tutaj dużo rozważań na temat śmiertelności ludzkości, ludzi ogólnie, przystosowywania się, walki, powiedzmy poglądów, do czego ona prowadzi. Generalnie komiks jest bardzo, bardzo dobry moim zdaniem. Jeżeli ktoś jest fanem literatury science fiction, to może śmiało to wypożyczyć i przeczytać. Naprawdę powinien być zadowolony. Tym bardziej, że daje dużo, dużo wartościowych rzeczy. I nawet sam tytuł ma pewnego rodzaju ciekawostkę. Spójrzcie. C S I, sztuczna inteligencja, ale to nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, że co do zasady, organizmy żywe, w tym ludzie, oparte są o węgiel, o pierwiastek węgla w swojej strukturze. Sztuczna inteligencja, czy ogólnie komputery, układy scalone opierają się na krzemie. Węgiel, krzem. Ludzie, sztuczna inteligencja. Ta paralela, ta porównanie, ta zmienność, to wszystko ze sobą fajnie w tym komiksie koegzystuje, zderza się, oddziałuje i koniec jest intrygujący. Nie powiem jaki, bo to nie o to chodzi w moim takim omówieniu krótkim, tylko bardziej chodzi mi o to, że ja się czy-, czytałem to i cały czas się zastanawiałem, czy ewentualne stworzenie sztucznej inteligencji pójdzie w kierunku tego komiksu, znaczy w tej wersji, tej historii przedstawionej, jak to było, czy nie, czy inaczej. Niektóre rozważania są to nieoczywiste, niektóre są banalnie powtarzalne we wielu schematach, no ale właśnie o to chodzi. Autor się świetnie bawi tym, co już wiemy, tym, co jak sobie wyobrażamy sztuczną inteligencję i tym, co on sam dołożył. No i No właśnie, warto przeczytać. Po prostu warto przeczytać. Podsumowując jeszcze, przed samym podsumowaniem powiem tylko, że jeżeli chodzi o oprawę audiowizualną, jest idealnie skrojona pod ten komiks. Po prostu tam, gdzie ma być szczegółowa, jest szczegółowa. Tam, gdzie ma być postawione takie symboliczne, że tak określę, przedstawienie, jest symboliczne. Ludzie są rysowani bardzo fajnie, bo nie są wyidealizowani, jeżeli chodzi o wygląd. Dużo jest takich, powiedzmy, problematycznych elementów. Tak samo z androidami też widać, jak to, jak widać nawet taką głupotkę, jak technologia się zmienia. To też technologia się zmienia, technologia się dostosowuje, czasy w pewnym sensie falują. Po prostu mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy. Naprawdę warto, warto przeczytać, dlatego jeżeli jesteś fanem science fiction, lubisz tego typu klimaty, jeżeli do tego jesteś fanem robotyki, ogólnie rzecz biorąc, kwestie jak robotów, Ja Robot, Asimowa i inne tego typu historie, mnóstwo takich egzystencjalnych pytań, wątpliwości, rozkmin, jeżeli chodzi o roboty, będą w, jest w tym komiksie. Ja nie jestem aż takim wielkim fanem androidów, a na tym komiksie bawiłem się świetnie. Więc z mojej strony mogę tylko polecić, żebyście udali się do biblioteki, wypożyczyli sobie ten komiks, przeczytali na spokojnie i być może skłoni to do Was do jakichś ciekawych przemyśleń. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć.